Cześć, cześć, witajcie na działce. Pokażę Wam, co dziś przywiozłam.
To gdzieś tam, jakbyś dała, bo trzeba w tamtym pomieszczeniu też trzeba będzie za chwilę ogarnąć.
No dobra. To zaraz. Przywiozłam tak, kwiatki, właściwie wszystkie, które nam wykiełkowały. Plus tutaj są dwa rządki warzyw, ale z warzyw widzicie, tu mi wykiełkowała, chyba to jest dynia, tak myślę, bo resztka z pestki wyglądała jak pestka dyni. A te nie wiem, nic. A tu był ten, co taki duży urósł, to Wam ostatnio pokazywałam. <clears throat> Kwiatki te są, to są mieszanki wieloletnich i z jednorocznymi lub wieloletnie. A to są jednoroczne. Tutaj te kwiatuszki będziemy je gdzieś wkładać. Z Laurą gdzieś je będziemy dawać. Tu Dawid mi dał co wiadro i tu mam, to jest coś do trawy, a to jest na mszyce. Mi to polecił pan w sklepie, ale ja wam pokażę, czym ja psikałam, bo to jest co innego. Pytaliście się mnie, czym zwalczyłam mszycę. I to jest ten produkt, Substral, owadobójczy, mszyca, wełnowiec, przędziorek, misecznik, mączlik. Co, Laurusia? Okej. I ja ten produkt w ogóle kupiłam na przędziorki właśnie. I to jest drugie opakowanie, bo pierwsze prawie, że w całości zużyłam na przędziorki w kwiatach domowych. I on bardzo dobrze na te przędziorki działa. A na mszyce, jak się okazuje, też. Są tu też inne owady. Nie wiem jak te inne, bo tych innych na szczęście jeszcze nie miałam. Ale na przędziorki i na mszyce z pewnością działa. Podlinkuję Wam do Allegro, bo ja kupiłam w sklepie takim budowlanym, ale na Allegro są fajniejsze ceny. No i aha, i to co ważne, to jak się tym popsika, to przez 14 dni tych rzeczy raczej się nie je. No więc to jest minus tego produktu. Ale zwalcza skutecznie. Pokażę Wam właśnie jak. Jest już naprawdę ich tutaj mało i będę je psikać zaraz. No tutaj psikam rzadziej. Na balkonie u siebie, jak mi weszły w pietruszkę, to popsikałam sobie rano, wieczorem i na drugi dzień jakoś tak w biegu. No i dziś jak patrzyłam, no to te rośliny widać, że się odbiły, już ich nic nie wysysa, żaden wampir energetyczny, więc naprawdę jest różnica. No a te wiecie, że one były biedne takie od początku, natomiast o, widzicie, tu mrówka dalej biega, one tu dalej pracują z tymi mszycami, ale tu już nie jest tak czarno od tych mszyc. Tu już nie jest tak czarno. Natomiast no, czy coś z tego jeszcze będzie? Nie wiem, tutaj trzeba, o, tutaj coś rośnie, no tu trzeba było zadziałać wcześniej, natomiast ja jeszcze dziś popsikam i myślę, że to wszystko zniknie. No ale jakichś zbiorów fantastycznych to tu raczej mieć w tym roku nie będziemy. Bardziej to tak jest, żeby wyciągnąć jakąś taką naukę na przyszłość. Tutaj mamy już więcej piasku, tutaj jest to gniazdo os, zalewamy je systematycznie wodą, nie widzę tu już żadnej osy dzisiaj.
A jak tam por? O, tutaj jest prawdopodobnie ta ozdobna dynia, tak mi się zdaje. Jakoś sobie radzi, ale widzicie, też ją coś podgryza i obgryza i się częstuje. Podlejemy to o, pod tą agrotkaniną, bo to jest wiosenna, to nie jest ta, która chroni przed chwastami, więc mi tu pod nią wyrastają. Ja sobie je wyrywam tak, ale ja ją będę zdejmować. To nie jest dobry pomysł. No, ja to będę zdejmować sobie to coś. No, a pory mają się tak, no widać, że one rosną, aczkolwiek jakbym wam pokazała pory u sąsiadów, to ja wam powiem, że albo ja późno je wsadziłam, albo nie wiem co. Co tam, dziewczyny?
Ja też chcę podlewać.
Rozumiem, no musicie się dogadać. Glorcia, podziel się z Laurą podlewaczką. No, ewidentnie albo mają większe doświadczenie, albo wcześniej wsadzili, bo są piękniejsze u nich pory. No ale ja się cieszę z moich, bo to pierwsze koty za płoty i naprawdę będę szczęśliwa, jak sobie je dam do rosołu <laughs> jesienią. Maliny, no to bez zmian. Zaczynają się jakieś wiśnie czerwienić. No, a winogrona jak szalone rosną. Jak szalone rosną, chciałabym sobie którąś gałązkę wypuścić na okienko, żeby było tak klimatycznie. No i tak. Z takich fajnych rzeczy to też mamy umówionego pana, który nam wykuje dziurę. Więc i domek może w środku nabierze piękniejszego wyglądu i pokażę wam, bo teraz dopiero zwróciłam uwagę. Czy to widzicie, ile tu mamy czerwonych wisienek? Wow, nie zauważyłam ich wcześniej. No piękne jest to drzewko. Wow, ciekawe, czy tutaj ptaki będą atakować? Mi się w ogóle marzy domek dla owadów, dla pszczoły murarki, tak czytałam, wiecie w czym, w działkowcu, w tej gazecie, co wam czasem pokazuję. I Dawid mi tam jakieś rzeczy naodkładał, jak chodzi o ten domek, muszę zobaczyć, jakieś deseczki, coś tam mi pokazywał. Więc może zrobimy domek dla owadów, nie wiem czy dziś. A jeszcze borówki wam pokażę, bo też się zaczynają, wiecie, nabierać koloru. Takie są piękne. Tutaj ten mniejszy krzaczek. Może je dziś ponawożę, bo dawno ich nie nawoziłam. Może dobry moment.
Lady.
Coś dziś Gloria nie współpracuje, ale przynajmniej se poleżymy, nie?
Lady.
Rady, wyrzuciłaś z pudełka, potargałaś pudełko i teraz chcesz to włożyć. Jak ja ci to mam włożyć, dziecko? Jak ci to mam włożyć? Ani nie mogę poplewić. Z chusteczkami się teraz będę poprawić.
Lady.
No jak ja ci to mam włożyć? To już, no może to włożę, poczekaj. W ogóle to muszę sobie obejrzeć ten taki pierwszy filmik, jak wam pokazywałam taki house tour, home tour. Taki, wiecie, pierwszy raz jak tu przyszliśmy. Nie pamiętam, czy to już coś porobiliśmy wtedy.
Nie tak. Nie tak. Nie tak.
Co tam, Gloria?
Nie tak.
Jestem ciekawa, już nie pamiętam jak tak. Wiem, że było bardzo zarośnięte, ale nie wiem, czy to zostało nagrane.
Lady.
Nie wiem, nie pamiętam, a muszę zobaczyć. Jestem ciekawa, ile się zmieniło. Brudne nogi moje widać. Tak, Gloria, tak, tak, tak. Gloria dziś wstała, była takim słodkim bobasem, że po prostu się można było rozpłynąć. Później wpadła w szał i mi tak humor siadł. A teraz jest tak... Ujdzie, ujdzie, ale no... Mogłaby wrócić do stanu słodkiego bobaska. Bubuś. Bubuś.
Coś, coś.
Dość? Mhm. Jak Gloria mówi dość, przestań. Źle. To nie jest słodkim bobasem. <laughs> Co to? Jaki masz humor? Dobry czy zły? Jaki humor? Jak się czujesz? Bubuś!
Ej.
Ty bubuś!
Ej.
Ej! Może się rozweseli, może się rozweseli. <laughs> Nie, ty się może się rozweselić. Coś mama pokopie dzisiaj? Czy nie? Czy po prostu będę tak siedzieć i gadać z tobą? Aha. Wyłączamy już, co? Szkoda aparatu by było. Mam wśród tych kwiatków jednorocznych groszki pachnące i wydaje mi się, że to będą te. I posadzę je sobie przy płocie. Przy płocie koło skrzyni. I przy okazji pokażę wam, jak wygląda mrowisko, bo tam mam jeszcze nieusunięte kostki i jestem przekonana, że tam będzie mrowisko, bo już tam widziałam mrówki, że łażą. Także wam pokażę mrówki. No i tak prawie pod każdym kamykiem to wygląda właśnie.
I tutaj chciałabym wytargać te trawy i myślę, że bardzo ładnie się będą piąć te groszki po tym płocie, jeśli się przyjmą, bo to jest trochę za skrzynią, ale mogą wyrosnąć, tak myślę. Tylko muszę tu przekopać i wytargać te trawy, żeby nie zagłuszały. Pierwszy groszek posadzony. Uć, i jeszcze tutaj będę sadzić zaraz i mam nadzieję, że pięknie po płocie będą się piąć i kwitnąć i pachnieć. Zbieramy się. Pokażę wam, co się udało zrobić. Aha, jeszcze piaskownicę trzeba przykryć. No więc tutaj sobie poprzesadzałam jeszcze o z tej strony groszki, widzicie, tu przy boku. Może je tak wypuszczę na zewnątrz. Może to będzie ładnie wyglądać, jeśli wyrosną. Dawid tu zrobił mnóstwo wyrównywania. Zobaczymy, jak to się będzie, czy to będzie równe, ale pewnie jeszcze troszkę opadnie, jeszcze będzie trzeba wyrównywać. O, dzień dobry.
Mogę to samo.
Dobra, chowaj samochód.
Nie wiem gdzie.
Tu prawie wszystko stąd już wyciągnęłam i wsadziłam tutaj kwiatki. A tu do skrzyni. A tu do skrzyni też i trochę kwiatów, i trochę warzyw. Zobaczymy, co wyrośnie. No i zbiera się na burzę. Zbiera się na burzę, więc pewnie deszcz podleje nam zaraz ogródek. Ach, wróciliśmy tuż przed burzą. Pokażę wam tą pietruszkę, jak ona się ruszyła. Czekajcie. No. No to widzicie, że po tym preparacie tych mszyc tu nie widać. No i widać, że jest większa, no. A papryczki chili nie tknęły się bestia. A tu sobie dymkę wsadziłam. Ciekawe, czy mi szczypior odrośnie. No, tu jeszcze są pojedyncze sztuki. Ciekawe, jak tam ogródek burzę przeżyje. Pokażę wam, nie wiem, kiedy znowu będziemy na działce. Chciałabym tak naprawdę jutro być, podlać sobie. No ale no nie wiem, nagram wam... Oj. Nagram wam, jak tam będę, żeby pokazać wam, jak tam w skrzyniach co się ruszyło, a co nie.
Raz widzicie.
No.
Mam łysy.
Wielki ślimak.
Tylko gdzie, a wiesz, że oni tacy ludzie, kiedy zrobili takie jaruły?
Cześć, dziś jesteśmy na działce tak tylko przelotem, więc pokażę wam, co tam sadzonki jak się mają. I przy okazji podleję kwiatki i tyle w sumie. Dziś była burza, ale coś tu igły.
Nie dokuczajcie ślimakowi. Igły tu pospadały. Tutaj są te groszki pachnące. Tutaj w ogóle posadziłam wszystko, co mi zostało. To są igły z drzewa, bo widocznie wiatr, jak była burza, zwiał. No zobaczymy, tu się nic ciekawego nie dzieje, ale coś tam sobie rośnie. A tutaj, Laura, jak te kwiatki? O, coś tu kiełkuje. Tutaj z Laurą ostatnio sadziłyśmy różne kolorowe kwiatki. Patrz, tu, tu, tylko nie stań. Tam. Oj, myślę, że jak po weekendzie przyjedziemy, to tu już coś będzie widać. No i co my tu mamy? Skrzynia numer 2.
A ja będę tylko chodzić po...
Tu por rośnie jak szalony. Tu powsadzałam kwiatki pomiędzy pory, to widzieliście. Tu jest mokro, tu nic nie będę podlewać. Muszę podlać takie kwiatki, które dałam w doniczce.
Nie wiem, czy jest, ale ślimaki postanowiły nie starać.
No. O Jezu, zobaczcie, ślimaki zjadły groszki.
Pokaż.
Nie całe, ale no, nie wiem, czy te groszki zdążą wyrosnąć.
Co?
A to dziady. No zobaczymy, bo widzę, że
Królowa mrówek.
tutaj do skrzyni ślimaki nie dotarły.
Chyba wszyscy przed chwilą królowa mrówek.
Królową mrówek widziałaś? Ale tutaj ślimaki dotarły. No zobaczymy. No, podlane. Jeszcze zobaczmy, jak tam bób. No leje się, tak, bo tu nie ma podstawek. No a bób wygląda tak. Wydaje mi się, że on tu próbuje żyć. Mszyc jest zdecydowanie mniej. Właściwie mszyc już nie widzę. Tutaj widzę jeszcze mszyce, a tak to mrówki widzę, że mrówki dalej działają. Żeby tu jednak jakieś mszyce były. Tutaj poziomki są. Chodź jeść. Są 4 aż. Gloria, am? Zobacz. Pyszne?